Witam, Mateusz, RC Maniacy Poznań. Słuchajcie, dzisiaj obiecany test w terenie, taki już spokojny. Jestem dzisiaj z kolegą Kamilem, który będzie dzisiaj operatorem. O, teraz w tej chwili pokazał twarz. Także słuchajcie, kolega jedzie pierwszy raz Carismą Coyote. Ja wam po prostu trochę poopowiadam, tu kolega będzie jechał, śmiało ruszaj. No. Słuchajcie, takich kilka moich spostrzeżeń. Bardzo mi się w ogóle podoba ta konstrukcja, to już wiecie. Nagrałem trzy filmy, w których wcześniej opowiadam w pierwszej części o tym, co mamy w środku. W drugiej części opowiadam już o samym podwoziu i je oczywiście pokazuję. W trzeciej części robię mały tuning, a można powiedzieć, że nawet trochę domowym sposobem, ale myślę, że warto też zobaczyć. Powiem Wam tak, zacznijmy od kół. Ja ich jeszcze porządnie nie przetestowałem, ale fajne jest to, że to są rozbierane felgi. Ja je troszeczkę dociążyłem. Ta opona po ostatnim DGC, gdzie rzeczywiście tutaj, słuchajcie, w tym miejscu naprawdę mocno się oblepiały te koła, to i tak dawały radę. Ten bieżnik jest dosyć fajny, ale wiadomo, słuchajcie, nie trzeba ich gotować, rozklejać, jakby Wam się nie spodobały do wymiany, a felga wzór ma bardzo fajny. Także pamiętajmy o jednej rzeczy, to jest budżetowy model, bo w tej chwili chyba w Polsce z dostępnymi częściami to jest jedna z najtańszych propozycji i w miarę sensowna. Oczywiście tak, na tym podwoziu SCA 1E mamy kilka karoserii do wyboru. W tej chwili Carisma wypuściła też taką nowość, no czekamy <laughs> na nią, czyli obcięte dwie karoserie dedykowane, właśnie ta tutaj, którą widzicie na filmie, czyli Coyota, i jest Ford F-150 z obciętą karoserią i dodatkowo z tyłu, słuchajcie, taka fantastyczna paka z elementami takimi do montażu oświetlenia, jakieś tam koła zapasowego, jest dużo miejsca na tym, na pace z tyłu po prostu, żeby zagospodarować sobie różnymi gadżetami, taka typowo do Extreme. Ale w tej chwili, no mówię, czekamy na nią do sprzedaży. To podwozie, słuchajcie, ja już zauważyłem to na zdjęciach, <laughs> to najmocniej widać. Ten model jest ciutkę mniejszy od innych modeli. To jest podwozie 285. Chyba się zawiesiłem na jakimś korzeniu. O! 285 rozstaw osi. Karoseria jest mniejsza od innych. No wiadomo. Ja uważam tak, masa wrogiem <laughs> <laughs> przejazdów takich. Aż słuchajcie, bo jest poranek, jestem trochę zmarznięty. Ale powiem Wam tak, no uważam, że im model lżejszy, tym lepiej sobie poradzi po prostu w terenie. To chyba każdy o tym wie. Powiem Wam tak, na pewno na mega plus tutaj w tej konstrukcji zasługują amory, bo po prostu są świetne. Ja zalałem je gęstością 600 CST. Wydaje mi się optymalna do takiej jazdy właśnie jak ja tutaj uprawiam. Czyli takie bardziej adventure. My nie katujemy jakoś modeli, przynajmniej ja tutaj w Poznaniu jakoś w błocie czy coś, ale oczywiście <laughs> są osoby, które testują te modele i znam opinię właśnie tych karizm w trudniejszych warunkach i radzą sobie naprawdę świetnie, przez to, że model jest bardzo lekki. Konstrukcja jest na czterolinku, bez panharda, także ma fantastyczne wykrzyże. Mi się to bardzo podoba. O, tutaj widzę. No dajesz, dajesz mu gazu. No, ładnie tutaj. Słuchajcie, ja zainstalowałem silnik oczywiście szczotkowy 45T, regulator 60 A. Tutaj, żebyś nie zaliczył rolki, bo tu jest naprawdę duży spad. <laughs> A szkoda mi by było, dzisiaj jeszcze mam umówioną sesję fotograficzną, także słuchajcie, <laughs> szkoda by było go jeszcze przed tą sesją. Najwyżej mu wspomożemy, bo tu jest naprawdę, uczestnicy wiedzą wokół tego drzewa, a jest tutaj naprawdę mocny tutaj podjazd. A kolega, pamiętajmy, że jedzie pierwszy raz moim modelem. <laughs> Musieliśmy tutaj troszeczkę pomóc. Tu jest, słuchajcie, takie miejsce na tej skarpie naszej, na Dziewiczej Górze, że naprawdę nawet trudno się tutaj stoi, a i te modele czasem mają troszeczkę trudniej. Mówię, to jest taka luźny przejazd. O samym podwoziu to już Wam mówiłem w poprzednich filmach. Fajnie to wszystko jest wykonane. Model jest bardzo cichutki, słuchajcie. Teraz słyszymy go, ale w porównaniu do innych modeli, oczywiście sami wiecie, że mam ich kilka. Ja bardzo lubię ciche modele. Także bardzo mi się to podoba. Serwo tutaj 20 kg to zupełnie wystarczy.
Nie pamiętam, jakiej firmy mam tutaj zainstalowane. Regulator to też jest jakiś Rembrandt Hobbywinga. Co sobie tutaj zamontujecie? Ja myślę, że ja jeżdżę na 2S zasilaniu. Jakoś mi <laughs> tutaj nie 3S bym raczej chyba nie jest aż tak bardzo potrzebny, ale to już jest według waszego uznania. Oczywiście. O, teraz widać te fajne wykrzyże. Poza tamtą mocną skarpą to myślę, że sobie tutaj na całej naszej trasie poradzi ten model. A tak jak mówiliśmy wcześniej, te karoserie są bardzo ładne w tych Carismach, bardzo dużo dodatków skalowych. Tak jak tutaj właśnie w przypadku tego tutaj modelu mamy do wyboru jeszcze zderzaki takie naprawdę pancerne. Ja zdemontowałem, słuchajcie, tutaj nadkola. Oj, bo będziesz musiał mu dać troszeczkę w palnik. Ten silnik 45T, powiem Wam, że jest dosyć szybki. Nie będziemy go tutaj testowali. Także myślę, że 55T też Wam tutaj fajnie będzie w tym modelu pracował. Oczywiście to jest wersja KIT. Jeżeli chcecie, obejrzyjcie sobie wcześniejsze filmy, gdzie robiłem dość konkretny unboxing tego modelu. Mamy dystrybutora tutaj w Polsce. Oczywiście bardzo dziękuję za udostępnienie tego modelu do testów w firmie RCTRAX. A mamy dystrybutora tutaj, także wszystkie części bez problemu dostaniecie. Ja już naprawdę obejrzałem tą konstrukcję i nie sądzę, że coś Wam się po prostu rozpadnie. Także czytam też opinię innych użytkowników oczywiście tego modelu, tych modeli firmy Carisma. I to są naprawdę przemyślane, budżetowe, fajne konstrukcje. Jak się jedzie, Kamil?
Super, bardzo płynnie akurat jedzie.
<laughs> Płynnie jedzie.
Bardzo płynnie i też dobrze wchodzi w zakręty i dobrze utrzymuje akurat przyczepność.
No, kolega jedzie naprawdę pierwszy raz, także <laughs> musicie mu zaufać. Jest, wam powiem, że naprawdę bardzo sympatycznie. Naprawdę sympatycznie się nim jeździ. O, nie czuć, żeby miał jakąś nadwagę. <laughs> A to jest chyba bardzo ważne tutaj. Jeszcze, słuchajcie, domontuję do niego oświetlenie, bo w Poznaniu jeździmy w warunkach takich, często robimy sobie nocne przejazdy, mają niesamowity klimat, także mam taki zestaw Carismy dedykowany. Wypadło mi coś z kieszeni, także <laughs> musieliśmy na chwilę przerwać film.
Także powiem Wam tak, fantastyczna opcja dla mnie jest ta pogłębiana paka. To jest po prostu taki element dodatkowy tutaj. Ona w oryginale ma tutaj takie mocowanie na śruby. To też można by było fajnie wykorzystać. Ja stwierdziłem, że jednak to wytnę. Także tak to wygląda. Oczywiście, słuchajcie, możecie kupić, to jest model, który samemu składałem i nie ukrywajmy, zajęło mi to miesiąc czasu. To były 4 weekendy, gdzie grzebałem. Oczywiście z uśmiechem na twarzy, bo uwielbiam to robić. Ale po prostu, jeżeli Wam nie chce się tego robić i chcecie od razu jeździć, możecie kupić sobie zestawy RTR, czyli gotowe do jazdy, ready to run, no, z przepięknymi karoseriami. Mówię, Range Rover od Carismy to jest po prostu mistrzostwo świata. Wiem, że wypuszczają teraz w nowych kolorach. Czy Ford F-150, on wtedy jest na rozstawie osi 313 mm, czyli na takim standardzie. Oczywiście wszystkie te modele są na tym samym podwoziu. Także słuchajcie, naprawdę jestem zachwycony. Polecam Wam serdecznie. <laughs> Do zobaczenia. Dziękuję jeszcze raz, Kamil, za <laughs> tutaj przyjazdkę. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.